Hej wszystkim, tu Rose. Na samym początku chciałam Wam bardzo podziękować za ponad 100 subskrypcji. Jesteście cudowni naprawdę, dlatego dzisiaj mam dla Was moją stajenną rutynę, czyli to, co robię, jak przychodzę do stajni, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i bez przedłużania zaczynamy. Oczywiście na samym początku, jak przychodzę do stajni, to się przebieram, ponieważ przychodzę w swoich zwykłych ubraniach. Także pierwsze co robię, to idę do siodlarni, zmieniam ubrania na jeździeckie i oczywiście idę przywitać się z moimi rumakami, z Diamond Cloud, no i oczywiście z moim ogierkiem Opal Sol. Później zaczynam jazdy. Zazwyczaj jest tak, że najpierw biorę Diamond Cloud, ponieważ jest ona najbardziej wyczerpująca, no bo wiadomo, skoki, wysokości i tak dalej, więc najpierw najwięcej energii zużywam na nią, żeby ją rozruszać. Tutaj widzicie jakieś małe urywki z naszej jazdy. Tutaj była typowo jazda skokowa, wysokościowa, parkurowa, że tak powiem. Także dużo, dużo, dużo skakania. Ja oczywiście Wam dałam jakieś fragmenty. No tutaj widzicie jakiś tam pierwszy skok. Tutaj troszeczkę krzywo, ale najechałyśmy. Robiłyśmy bardzo ciasne zakręty na tym treningu. No ogólnie linie i tak dalej. Także macie tutaj troszeczkę skoków. Później zazwyczaj biorę Opal, ponieważ nie jest on najbardziej wymagający, ale też potrzebuje trochę energii. Wiadomo, jest to ogier dosyć młody. Także tutaj widzicie nasz trening na dworze, ponieważ świeciło piękne słońce, także stwierdziłam, że to wykorzystam, a że widziałam na rozpisce w stajni, że hala jest troszeczkę zajęta, no to stwierdziłam, że nie będę się pchała z ogierem na halę, podczas gdy tam jest trochę koni. I stwierdziłam, że wezmę go właśnie na padok, na powietrze.
No i tutaj również widzicie jakieś tam urywki z naszej jazdy. No tu jakieś przyspieszenie przypadkowe, że tak powiem. No i później w zależności od tego, czy mam jeździć młodego, czy nie. Oczywiście nie jest to mój koń, jest to koń mojej pani trener, ale ja mam go w trening. No to albo siadam na niego, albo nie siadam. Dzisiaj akurat wypadło, że miałam go wziąć w trening, dlatego tutaj też widzicie jakieś urywki z tej jazdy. Powiem Wam, że to była chyba jedna z najgorszych jazd, jeśli chodzi o młodego. Strasznie trzeba było go pchać do przodu, nic nie chciał totalnie robić, był strasznie leniwy. Ale wiadomo, tak jest po weekendzie, kiedy musimy się rozruszać i tak dalej, więc mu to wybaczyłam, bo ogólnie zapomniałam Wam powiedzieć, że tutaj Diamond Cloud miała taki typowy trening skokowy z moją panią trener, a właśnie chłopaki, czyli Opal Soul i Shadow Hunter mojej pani trener, mieli takie treningi, że tak powiem, na rozruch, więc tylko lekkie. No i zazwyczaj po treningach biorę moje konie sportowe, właśnie Diamond Cloud i Opal na trawę, ponieważ one nie chodzą na padok, a też chcę, żeby sobie troszkę chodziły, trochę jadły trawy, wiadomo, rozprostowały sobie fajnie kości, więc po prostu zakładam im ochraniacze, biorę je na kantar bądź na jakieś ogłowie, no i sobie spacerujemy tak różnie pół godzinki do godzinki. Myślę, że to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o pracę z koniem, właśnie takie wspólne spędzanie czasu nawet na chodzeniu i skubaniu trawki. No i tutaj też widzicie Opal. Jego zazwyczaj biorę na ogłowie, bo wiadomo, nie wiadomo, co mu przyjdzie do głowy, bo czasem ma swoje różne pomysły, dlatego wolę go brać na ogłowie, nawet na jakieś bardzo delikatne, ale jednak żebym miała tą kontrolę. No i tak jak mówię, pół godzinki do godzinki takiego spacerku, skubania trawki. A że była ładna pogoda, to po prostu włożyłam słuchawki w uszy i sobie z nimi chodziłam. Oczywiście na sam koniec czyszczę moje konie, czyszczę im kopyta i Opal Soul i Diamond Cloud, żeby zostawić je czyste, wiadomo, sklejona sierść po treningu i tak dalej. Sprawdzam im wszystkie poidła i pojemniki na paszę i siano, ponieważ czasami, wiadomo, zdarzają się różne awarie, że tak powiem. Przebieram się z powrotem w moje normalne ubrania, żegnam się z końmi No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeszcze raz pięknie dziękuję za ponad 100 subskrypcji. Zapraszam Was na mojego Instagrama, który jest w opisie, na Discorda, jeżeli ktoś chce popisać, który również jest w opisie. No i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!